Jeszcze niedawno wydawało się, że rynek transferowy w Anglii jest zamkniętym, ekskluzywnym towarem dla Wielkiej Szóstki. To oni zgarniali największe talenty, płacili rekordowe kwoty i dyktowali warunki gry. Tymczasem w ostatnich latach coraz częściej to kluby z drugiego szeregu prowadzą najodważniejsze i najbardziej przemyślane operacje transferowe, mierzone już w setkach milionów funtów. Sunderland, Nottingham Forest, Burnley, Brighton czy Brentford pokazują, że sprytna rekrutacja, analityczne podejście i mimo wszystko duża odwaga w stawianiu na młodych piłkarzy lub tych na zakręcie kariery mogą zbudować wartość składu szybciej niż kolejne miliony przelewane z kont właścicieli potentatów. To już nie jest przypadek, lecz nowy trend, który może zmienić układ sił nie tylko w Premier League, ale i w całej europejskiej piłce. A pytanie, czy podobne zjawiska ujrzymy również w innych ligach. Gdy wydawało się, że aktualna piłka nożna zostanie zdominowana przez gigantów, nie tylko tych finansowych, ale również sportowych, nagle do głosu dochodzą kluby, o których raczej w tych kategoriach byśmy nie myśleli. Jak to jest możliwe, że beniaminkowie Premier League czy przykładowo Strasbourg z Francji są w stanie wykonywać manewry transferowe na poziomie finansowym większym niż największe marki europejskie na świecie? O tym będzie w dzisiejszym materiale. Zapraszam Was na rozbudowaną analizę tego jakże ciekawego zjawiska, które trochę na nowo definiuje nie tyle co piłkę nożną, ale przede wszystkim rynek transferowy w Europie. Zapraszam bardzo serdecznie, a w związku z tym, że już w ten weekend rozpoczynają się zmagania europejskie, czy to Premier League, czy La Liga, czy także Liga Francuska, mam dla Was ciekawą informację. Sponsor kanału Lebul rzuca dziesięć złotych całkowicie za darmo, a to wszystko po rejestracji z kodem footbreak, a ponadto otrzymujecie trzy bonusy i trzy kolejne freebety w ramach oferty powitalnej. Szczegóły oczywiście znajdziecie w opisie. Myślę, że jest to dobra okazja, żeby osoby tylko pełnoletnie sprawdziły przy okazji startu europejskich rozgrywek, z czym tę promkę się je, a my przechodzimy do meritum. Jeśli macie wrażenie, że najwięcej transferów odbywa się w obrębie samej Premier League, to rzeczywiście tak jest. Bieżące lato obfitowało w przeprowadzki piłkarzy pomiędzy klubami angielskiej ekstraklasy, ale przekonanie, że taki trend się nasila, jest tylko złudzeniem. Na początku sierpnia transfery pomiędzy drużynami Premier League bez wypożyczeń stanowiły zaledwie dwadzieścia pięć procent wszystkich nowych kontraktów w tym okienku, co jest wynikiem równym najniższemu wskaźnikowi z ostatnich pięciu lat. Poczucie, że dzieje się coś wyjątkowego, wynika raczej z rozgłosu, jaki towarzyszył kilku głośnym transakcjom. Madueke przeniósł się z Chelsea do Arsenalu, Mbeumo i Cunha zamienili odpowiednio Brentford i Wolves na Manchester United, a Newcastle pozyskało Anthony'ego Elangę z Nottingham Forest. Transfery w kierunku żelaznej Wielkiej Szóstki zresztą zawsze wywołują największy hałas. A jeśli dodać do tego przejścia Kerkeza, Ait-Nouriego i Norgarda do Liverpoolu, City i Arsenalu, Łatwo podtrzymać inną narrację. Bogatsze kluby Premier League przechwytują talenty z całej ligowej tabeli. Choć procent takich transferów jest minimalnie poniżej średniej, znaczną część z nich stanowią właśnie zakupy Wielkiej Szóstki z pozostałych zespołów. Tu jednak pojawia się pewien szkopuł, zwłaszcza jeśli spojrzymy na ogólny bilans wydatków i zysków, ale o tym za chwilę. Nie wynika to zresztą z faktu, że te kluby po prostu kupują więcej piłkarzy niż kiedyś. W latach dwa tysiące piętnastym dziewiętnastym Arsenal, United, Liverpool, Tottenham, Chelsea i Manchester City koncentrowały się głównie na sprowadzaniu zawodników z zagranicy, a odsetek ich letnich transferów od przedstawicieli Premier League nigdy nie przekraczał piętnastu procent. W ostatnich latach trend zaczął się jednak zmieniać. Wielka Szóstka coraz chętniej sięga po piłkarzy grających w rodzimej lidze, a tego lata jedna czwarta transferów pochodziła właśnie z pozostałych klubów Premier League, a to najwyższy wynik od dwa tysiące dziesiątego roku. A to niesie za sobą ciekawe konsekwencje, bo wielkie pieniądze krążą po Anglii, a niekoniecznie zasilają konta klubów z kontynentu. Za tym stoją co najmniej dwa powody. Jednym z nich jest uruchomienie w dwa tysiące dwunastym roku programu Elite Player Performance Plan, który miał pomóc angielskim akademiom w wychowywaniu lepiej wyszkolonych piłkarzy. Potrzebowaliśmy wyraźnego skoku jakościowego, mówił w czerwcu w wywiadzie dla B B C Neil Saunders, dyrektor sportowy Premier League, który w momencie wprowadzania planu pełnił funkcję menedżera programu akademii. Program powstał w odpowiedzi na rosnące przekonanie, że angielscy piłkarze oraz zagraniczni, ale wychodzący z naszego systemu, nie są tak zaawansowani technicznie ani tak świadomi taktycznie, jak wielu ich europejskich odpowiedników. Tutaj jednak spotykają się dwie koncepcje. Owszem, wydobywanie młodych talentów z niższych lig może przynieść efekty, ale kluby spoza wielkiej szóstki Premier League chętnie sięgały również po piłkarzy z Serie A, Bundesligi, La Ligi czy Ligue jeden. Od dwa tysiące szesnastego roku gracze z tych czterech lig stanowili pięćdziesiąt jeden procent ich letnich transferów. Dobrych przykładów nie brakuje. Wolverhampton wypożyczyło Cunhę z Atletico z klauzulą wykupu latem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, a dwa lata później sprzedali go do United. Marc Cucurella trafił do Brighton z Getafe w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, by już rok później wylądować w Chelsea. Tylko podstawowe pytanie brzmi, do kogo trafiła solidna porcja gotówki z tych transferów. Co ciekawe, w statystykach klubów o najniższej średniej wieku sprowadzanych piłkarzy od dwa tysiące szesnastego roku dominują Brighton i Brentford. Ich strategia jest prosta. Znaleźć dobrze rokującego piłkarza, dać mu stabilizację w klubie i szansę na rozwój, a potem sprzedać komuś będącemu wyżej w ligowej hierarchii. Brighton ma tu szczególnie imponującą listę takich transferów. Obok João Pedro i Cucurelli są Bissouma, Caicedo czy McAllister. Brentford może z kolei pochwalić się transferami Davida Rayi czy Briana Mbeumo, które potwierdzają skuteczność tej metody.
Jeśli spojrzeć na to, kto spoza Wielkiej Szóstki najczęściej kupuje zawodników z zagranicy, Brighton zajmuje dopiero trzecie miejsce. Od dwa tysiące szesnastego roku siedemdziesiąt cztery procent ich letnich transferów pochodzi spoza Wielkiej Brytanii i Irlandii. Wyżej są Leeds United z wynikiem siedemdziesiąt pięć procent, ale także Wolves, które posiada wynik osiemdziesiąt jeden procent, a szczególnie od awansu w dwa tysiące osiemnastym roku chętnie ściągają Portugalczyków. Najważniejsze jednak, że coraz więcej sprowadzanych przez te kluby piłkarzy ma w kontraktach klauzule umożliwiające przejście do Wielkiej Szóstki za określoną kwotę, czy to w formie zapisu o wykupie, czy klauzuli po relegacji z Premier League. Rozwój lepszych piłkarzy w angielskich akademiach w połączeniu z nadzwyczajną zdolnością klubów spoza czołówki do przyciągania talentów z zagranicy sprawił, że Premier League stała się wymarzonym rynkiem dla bogatszych drużyn z topu. Lato dwa tysiące dwudziestego piątego to dosłownie czas żniw w angielskiej ekstraklasie, ale plony zbierają zespoły spoza Big Six, a mowa tutaj o kwotach, które muszą robić ogromne wrażenie. Choćby taki Sunderland, który wydał na transfery już ponad sto milionów funtów. Klub wraca do Premier League po ośmiu latach nieobecności, a będzie to jego osiemdziesiąty ósmy sezon w najwyższej klasie rozgrywkowej. Czarne Koty nie zajęły wyższego miejsca niż trzynaste od rozgrywek dwa tysiące dziesięć jedenaście, więc kibice mają pełne prawo do tego, by przygotowywać się na trudną walkę o utrzymanie. Tymczasem jak wyglądają już potwierdzone transfery Sunderlandu? Granit Xhaka, Diarra, Adingra, Le Fée, Mandava, Talbi, Sadigi, Marc Guiu, wypożyczony z Chelsea, Masuaku, a także Roefs. Bilans uzupełnia kilka głośnych odejść z ostatnich tygodni. Bellingham przeniósł się do Borussii, no bo gdzie indziej, a Tom Watson do Brighton, łącznie za około trzydzieści siedem milionów funtów. Granit Xhaka został nowym kapitanem Sunderlandu, Robin Roefs objął pozycję nowego bramkarza, a lewy obrońca Mandava zapisze się w historii jako pierwszy Mozambijczyk w Premier League, reprezentując sto dwudziestą siódmą narodowość w lidze. W ofensywie zagra gość, który pobił rekord transferowy klubu, Habib Diarra sprowadzony ze Strasburga za skromne trzydzieści milionów funtów. Czarne Koty porozumiały się także z Getafe w sprawie transferu obrońcy Alderete za dziesięć milionów funtów plus dziewięćset tysięcy w bonusach. Polityka transferowa klubu wywołuje spore poruszenie. Drużyna, która wywalczyła awans, była zbudowana z mieszanki wychowanków akademii, a także niskobudżetowych zakupów. Jedenastka, która w maju pokonała Sheffield United w finale baraży, kosztowała łącznie mniej niż dziesięć milionów funtów. Dwa miesiące później Sunderland dysponuje najdroższym składem swojej historii. Licząc do momentu zaklepania Roefsa oraz dodając prowizje i opłaty transferowe, wydatki w tym okienku sięgają już stu trzydziestu milionów funtów, a to jeszcze nie koniec. Sunderland jest siódmym najwięcej wydającym klubem Premier League tego lata i ustępuje jedynie Wielkiej Szóstce. W ujęciu globalnym na razie zajmuje ósme miejsce na świecie.
Po sfinalizowaniu transferu wspomnianego Alderete łączne wydatki trzech beniaminków Premier League przekroczą tego lata trzysta milionów funtów. Burnley sprowadziło trzynastu nowych zawodników za około sto milionów, a Leeds zainwestowało ponad siedemdziesiąt milionów w siedmiu graczy. Jak na razie Nottingham wciąż dzierży rekord największej liczby transferów w jednym okienku, dwudziestu jeden piłkarzy w lecie dwa tysiące dwudziestego drugiego, a także największego wydatku klubu awansującego do Premier League, czyli około stu czterdziestu dwóch milionów funtów trzy lata temu. Pytanie brzmi, jak długo ten rekord się utrzyma. Czy te ruchy transferowe mają w ogóle ekonomiczny i sportowy sens? Nie ma wątpliwości, że utrzymanie się w najwyższej klasie rozgrywkowej jest dziś trudniejsze niż kiedykolwiek. Różnica między Championship a Premier League stale rośnie. W efekcie kluby inwestują coraz większe sumy w nadziei na utrzymanie konkurencyjności, choć nie ma żadnej gwarancji, że to przyniesie oczekiwany skutek. W zeszłym roku Southampton, Ipswich, a także Leicester wydały łącznie dwieście siedemdziesiąt sześć i pół miliona funtów, a razem zdobyły pięćdziesiąt dziewięć punktów, czyli najmniej w historii Premier League wśród beniaminków, licząc rozgrywki, które miały trzydzieści osiem meczów. Burnley wróciło do elity po zaledwie roku przerwy, Leeds spędziło poza nią dwa lata, a Sunderland ostatni raz występował w Premier League w dwa tysiące siedemnastym roku. Czy zdołają utrzymać się w elicie dłużej niż sezon? Tak duże wydatki wynikają z kilku czynników, z których dwa są szczególnie oczywiste. Po pierwsze, w angielskim futbolu nigdy wcześniej nie krążyło tyle pieniędzy. Po drugie zaś kwoty potrzebne do utrzymania konkurencyjności rosną z roku na rok. Tym bardziej, że ruchy transferowe nie zawsze przekładają się na natychmiastowy sukces na boisku. W oczy uderza jednak coś innego i jest to ogólna wartość danego zespołu. Nawet jeżeli weźmiemy pod uwagę wycenę składów z końca sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego dwudziestego czwartego, zauważymy ogromną przepaść. Zespół Sunderlandu był wtedy wyceniany na osiemnaście przecinek cztery miliona funtów, czyli około osiemdziesiąt razy mniej niż kadra prowadzącej w tej klasyfikacji Chelsea i zaledwie jedną dziesiątą wartości składu Burnley. Nawet w realiach Championship byli tylko w środku stawki. Teraz skład Sunderlandu wyceniany jest na ponad dwieście milionów funtów, a przechodząc płynnie do wydatków, są już w gronie zaledwie sześciu klubów, które po awansie do Premier League przekroczyły latem pułap stu milionów funtów. Trzy kluby wydające więcej to wspomniane Nottingham w dwa tysiące dwudziestym drugim, Aston Villa w dwa tysiące dziewiętnastym, a także Leeds w dwa tysiące dwudziestym. Wszystkie te ekipy utrzymały się w lidze. Spójrzmy też na kluby, którym w Premier League wiedzie się całkiem dobrze i które z roku na rok się w niej umacniają. Choćby takie Brighton, które wcale nie kryje się ze swoim modelem działania. Wyszukiwanie utalentowanych, młodych zawodników w oparciu o skuteczny system i analizy Tony'ego Blooma oraz wypracowany proces rekrutacyjny.
Następnie mamy sprzedaż w momencie, gdy wartość piłkarza osiąga szczyt i kiedy nadchodzi właściwy czas zarówno dla klubu, jak i samego gracza. Kluczowy jest jeszcze jeden element. Zanim ktoś odejdzie, musi być przygotowany jego następca, gotowy wejść do pierwszego składu. Nawet trener Fabian Hürzeler podkreśla, że w żadnym okienku transferowym nie odczuwa strachu przed utratą kluczowych piłkarzy i doskonale zdaje sobie sprawę, że jest to fundament, na którym opiera się budowa drużyny. Brighton było tego lata dość aktywne na rynku transferowym, sprowadzając Kostulasa, Maxima de Cuypera, reprezentanta Włoch Diego Coppolę oraz Toma Watsona z Sunderlandu. A co z transferami wychodzącymi? Juventus jest zainteresowany pomocnikiem Mattem O'Reillym, jednak dwudziestoczterolatek ma jeszcze cztery lata kontraktu, więc trudno będzie go pozyskać. Borussia Dortmund przygotowuje ofertę za ofensywnego pomocnika Facundo Buonanotte, a Manchester United złożył pierwsze zapytanie w sprawie Baleby. Tu jednak Brighton ustaliło za Kameruńczyka cenę około stu milionów funtów. Piłkarz trafił do nich z Lille w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku za kwotę w okolicach dwudziestu pięciu milionów funtów i był jednym z kluczowych elementów drużyny, która zakończyła ubiegły sezon na ósmym miejscu w Premier League, minimalnie przegrywając walkę o europejskie puchary. Dziś jego wartość znacząco wzrosła, a potencjał sportowy oceniany jest wyżej niż w przypadku Caicedo. Brighton nie zamierza go sprzedawać i nie jest do tego w żaden sposób zmuszony, choć sam piłkarz przebąkiwał, że chętnie zmieniłby środowisko. W dwóch ostatnich sezonach wszystkie trzy drużyny Beniaminków spadały od razu po roku gry w elicie. Ipswich przekroczyło granicę stu milionów, a Southampton było tuż pod nimi w poprzednim letnim okienku. Oba kluby spadły jednak bez większej walki. Mimo tego, skoro pieniądze mają tak duży wpływ na wyniki sportowe, logiczne jest, że duże wydatki zwiększają szanse na utrzymanie się w lidze. Więc spirala się nakręca coraz mocniej i tutaj Premier League odskakuje piłkarskiej Europie coraz bardziej wyraźnie. W ciągu ostatnich siedmiu sezonów tylko trzy kluby Beniaminków wydały latem mniej niż pięćdziesiąt milionów funtów i zdołały się utrzymać. Jednak kij ma dwa końce. Wraz ze wzrostem kwot transferowych rosną także wynagrodzenia, które podnoszą sumaryczny koszt utrzymania się w Premier League. W ciągu ostatnich trzech sezonów, dla których dostępne są pełne dane płacowe, tylko siedem klubów Premier League wydawało rocznie mniej niż sto milionów funtów na pensję. Pięć z nich spadło, a jedynym wyjątkiem, jak nie trudno zgadnąć, jest Brentford, które dwukrotnie zdołało uniknąć losu pozostałych. Dziewięciocyfrowe budżety płacowe stają się coraz ważniejsze dla pozostania w lidze. Tymczasem ostatni raport Sunderlandu wykazał wydatki na wynagrodzenia w wysokości ponad trzydziestu milionów funtów. To lato przyniesie więc skokowy wzrost wydatków Sunderlandu.
Ale klub w dużej mierze pozostał wierny polityce, która doprowadziła go do awansu. Dyrektor sportowy Kristjaan Speakman i szef rekrutacji Stuart Harvey konsekwentnie odmładzają kadrę. Od lata dwa tysiące dwudziestego pierwszego, wliczając transfery Xhaki i Roefsa, sprowadzono sześćdziesięciu dwóch piłkarzy, z czego czterdziestu pięciu miało w momencie podpisania kontraktu mniej niż dwadzieścia cztery lata. Co to oznacza? Czy od kilku sezonów jesteśmy świadkami końca hierarchii Wielkiej Szóstki w Premier League i jak wpłynie to na rozkład sił w Europie? Na kontynencie już pojawił się lekki szok wobec siły angielskiej ligi, gdy szesnasty i siedemnasty wówczas zespół Premier League dotarły do finału Ligi Europy. Przez ostatnią dekadę zakładano, że wystarczy tylko zburzyć dominację Arsenalu, Tottenhamu, Chelsea, City, United czy Liverpoolu, by na stałe dołączyć do czołówki lub wyrzucić z niej kogoś z obecnych gigantów. Tymczasem w odniesieniu do Premier League mówimy już o dziesiątce czy nawet dwunastce klubów zdolnych powalczyć o europejskie puchary zamiast dawnej żelaznej szóstki. Zasady finansowego fair play czy zrównoważonego rozwoju mają w tym swój niemały udział, ale te historycznie mniejsze kluby po prostu już nie widzą powodu, by stale tkwić w środku stawki. Gdyby rzeczywiście udało im się przełamać ten monopol na dłużej, a europejskie puchary przestałyby być gwarantowane dla kogokolwiek, taki stan rzeczy zmniejszyłby jeszcze bardziej tę lukę w przychodach, która do tej pory stanowiła strefę komfortu dla klubów Big Six. A jeżeli chodzi o bilansowanie zysków i strat, wspomniane angielskie kluby teraz już praktycznie nie mają sobie równych na świecie. To pokazuje, że w Premier League kluby spoza grona szóstki żelaznych gigantów naprawdę potrafią prowadzić transfery w sposób, który nie tylko wzmacnia skład, ale także poprawia ogólny bilans finansowy. A jak wygląda sytuacja w innych ligach? Na razie rewolucji jeszcze nie widać, ale są pierwsze nieśmiałe oznaki nadchodzących zmian. W Ligue jeden Strasbourg goni Paris Saint-Germain i wydało już ponad sto milionów euro na zakupy. W lidze włoskiej ostro zbroi się Como, które również przekroczyło te granice. Więcej wyłożył tylko Juventus, choć nadal mniej niż na przykład angielski Sunderland. W pierwszej dwudziestce najwięcej wydających zespołów jest jeszcze chociażby Galatasaray, co jednak wynika głównie z dopięcia definitywnego transferu Osimhena. Ale najbardziej wymowne są bezpośrednie porównania. Kto by pomyślał, że Sunderland, Burnley, Leeds i West Ham wydadzą więcej niż A C Milan, Bayern czy mająca swoje problemy, ale nadal F C Barcelona? Czy wzięlibyście pod uwagę, że Wolverhampton zrówna się pod tym względem z Al-Hilal? Jeśli ta tendencja się utrzyma, w kolejnych latach możemy być świadkami nie tyle końca Wielkiej Szóstki, ile narodzin nowej, znacznie liczniejszej grupy drużyn, które realnie liczą się w walce o europejskie cele. Dlaczego małe kluby stać na takie ruchy? Skąd wynika ta dysproporcja? Czemu tradycyjni potentaci nie wydają już tak wiele? W całej Europie coraz mocniej daje się odczuć wpływ systemu finansowego fair play czy krajowych regulacji, które zmuszają największe kluby do pilnowania bilansów i Ograniczania strat operacyjnych. To właśnie w tej luce między wymuszoną potrzebą oszczędności u gigantów, a rosnącymi wpływami z praw telewizyjnych dla mniejszych klubów pojawia się przestrzeń dla klubów pokroju Sunderlandu, Brentfordu czy Brighton, by działać jeszcze odważniej na rynku transferowym. Wystarczy wyobrazić sobie, co będzie, gdy zbudują na tym naprawdę duży kapitał i będą mogły dyktować ceny za oszlifowanych przez siebie piłkarzy. Takie przesunięcie osi budżetowej pokazuje, że siła finansowa coraz śmielej wychodzi poza wąski krąg utartych potentatów. Nawet kluby spoza podium i bez medalowych tradycji potrafią dziś prowadzić transfery z rozmachem, a jednocześnie wychodzą z bilansem na plus. Na razie ten trend uskutecznił się głównie w Anglii, ale to z kolei może sprawić, że europejskie rozgrywki staną się w najbliższych latach mniej przewidywalne, a walka o czołowe miejsca bardziej otwarta i to z udziałem drużyn, które jeszcze niedawno były skazane na rolę ubogich statystów. A co to wszystko dla Was oznacza? Oczywiście zachęcam gorąco do podzielenia się swoim zdaniem w sekcji komentarzy. Czy powoli jesteśmy świadkami trochę zmieniającego się rynku transferowego, a być może w dalszej perspektywie właśnie przez ten czynnik nowego rozkładu sił na mapie piłkarskiej Europy? Oczywiście to są daleko idące wnioski, ale dajcie znać, co wy o tym wszystkim sądzicie. Zachęcam cię, drogi widzu, do subskrypcji kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz, także wszystkich do pozostawienia pozytywnej oceny w celu lepszego zasięgu lub po prostu jeśli ten materiał przypadł wam do gustu. My się widzimy w kolejnych produkcjach. Dzięki wielkie, do usłyszenia.